To nie zawsze widać z zewnątrz. Uśmiech, praca, obowiązki, kolejne plany, ale wewnątrz pustka, ucisk, cisza, która boli. I nagle czujesz, nie wiem, kim jestem, nie wiem, czego chcę, nie wiem, dokąd zmierzam. To nie depresja, to dusza. Ona od dawna próbuje się z tobą skontaktować. Zasypała się bodźcami, ekranami, pośpiechem, jedzeniem, nie takim jak trzeba, perfekcją. Ale ona nie odchodzi. Ona czeka, aż wrócisz. Życie nie zaczyna się wtedy, gdy wszystko się ułoży. Życie zaczyna się w chwili, gdy ty wracasz do siebie. Gdy przestajesz uciekać, gdy rezygnujesz z życia, które wygląda jak trzeba i zaczynasz słuchać siebie. Siebie. Nie Instagramu, nie rodziny, nie społeczeństwa, tylko siebie. To jest trudne. I tak, to jest niewygodne, bardzo niewygodne. Ale to też jest pierwszy raz, kiedy czujesz, że jesteś naprawdę żywa. I nie pytaj, czy zasługujesz na nowe życie. Zapytaj, czy jesteś gotowa przestać siebie zdradzać. Twoje serce zna drogę. Wróć do siebie.